Witam. Kolejna rzecz, o której chciałbym Wam powiedzieć, jeśli chodzi o kontakty i o odebranie na przykład praw kobiecie. Ciężko udowodnić w sądzie, że facet ma rację. Ogólnie sędziowie są nastawieni przeciwko, przeciwko facetom. W sprawach, kiedy niestety przeważnie jest tak, że powiedzmy facet przegrywa sprawę i ma te widzenia i tak dalej, bo te widzenia będą, no czy będzie tak, czy tak, one będą. Ale powiedzmy, że facet mówi, że to kobieta jest najgorsza i że takie i takie rzeczy. Przychodzi taka rzecz, że sędzia oczywiście sprawdzi to, to nie jest tak, że nie sprawdzą. Ale powiedzmy, powiem Wam na przykładzie takiego pewnego człowieka, nie powiem Wam, o kogo chodzi. Była to sytuacja dość dawno. Facet poznał bardzo fajną kobietę, zaprzyjaźnili się i tak dalej, i tak dalej, wzięli ślub, urodziło się dziecko. Kobieta po urodzeniu zaczęła się dziwnie zachowywać. Znikała na noc. Oczywiście jak wracała, to wracała pijana. No i zaczęli się kłócić, zaczęli ten, oczywiście wszyscy widzieli tylko, że ona jest idealna, a to wina faceta. Pewnego dnia coś jej tam odbiło całkowicie, poszła, złożyła na faceta tą niebieską kartę, bo tam były interwencje policji i założona została niebieska karta. Wszystko robiła, żeby zniszczyć tego faceta. Wszyściutko. Więc poszła do sądu, rozstali się, poszła do sądu. No i przyszła taka rzecz, że sędzia też uwierzył w to, co ona mówi. Oczywiście tam były też notatki brane z gminy, z różnych tych ośrodków i tak dalej. Wszędzie było, że ta kobieta była pobita, że awantury w mieszkaniach były i tak dalej, i tak dalej. No i wiecie, on miał chyba tam jakieś prawo do widzenia, ale z osobą jakimś kuri-, z, z kuratorem, z kuratorem widzenia. Ja nie mam, żeby nie było. I ogólnie te widzenia były bardzo miłe, to dziecko w ogóle się zachowało fajnie. A to było malutkie dziecko, tam dwa, trzy latka chyba to dziecko miało. No ale jeśli oni zaczęli osobno mieszkać, no to nie wiem, czy ktoś zgłosił, czy on zgłaszał, bo tego nie wiem dokładnie, jak to tam było, że coś się tam dzieje. Więc co jakiś czas przychodził tam opiekun rodzinny, czy jakaś tam pani opiekunka z, z mopsu, czy, czy kilka razy przyszli. Mieszkanie było otwarte, dziecko same. Wezwali policję. Wszystko dobrze. Za jakiś czas do tego faceta przyszło pismo ze sądu. Proszę o stawienie się dnia tego i tego na rozprawę sądową. Nie wiedział, o co chodzi, bo tam było tak napisane, że wiecie, oni piszą te pisma dla ludzi, którzy mają wykształcenie nie wiadomo jakie i rozumieją te bzdety. Ja też pierwsze te to ja nie wiedziałem, o co chodzi i naprawdę musiałem wczytywać się, żeby to zrozumieć, te pisma. Bo były też źle napisane, bo to pisze przeciwna strona. To jest jeszcze taki fakt. Słuchajcie. Doszło do rozprawy, idzie na tą rozprawę, a sędzia mu mówi tak. Ja pana przepraszam. Wszystko to, co chcieliśmy i to, co było napisane, jest nieprawdą. Całkowicie odbieramy prawa matce. Przyznajmy je panu. Po roku Po roku czasu, kiedy oni się rozstali, kiedy pierwsza sprawa była, minęło rok, kiedy sędzia dopiero zmądrzał i powiedział daj memu. Okazało się, że to wszystko, co pisały urzędy, co pisały policjanci w swoich notatkach, to były wielkie kłamstwa. A jak to było? Ona bardzo fajnie umiała udawać. A że przy, przyjeżdżały policjantki, policjantki są zawsze nastawione przeciwko facetom. I jeśli by to widziała jakaś policjantka, to powiem, czasem trzeba się puknąć w głowę, żeby mieć naprawdę coś w sobie, bo ja nigdy też nie lubiłem, jak policjanci przyjeżdżali, a interwencji policji miałem bardzo dużo. Tylko nigdy mnie nie zamkli, żeby nie było. I słuchajcie, dlatego dużo rzeczy wiem, bo policjanci powiedzieli mi, jak się zachowywać i tak dalej. Ale policjantka, jak u mnie kiedyś była, miała bardzo duże pretensje. Dopiero jej partner policyjny powiedział, że ona ma się też trochę uspokoić. No. Ale to szczegół. I słuchajcie, taka sytuacja, tym sędzia zaczął tam mówić. Wszyscy dookoła zostaliśmy oszukani przez tą kobietę. Jej chodziło tylko o pieniądze, nie o dobro tego dziecka. To dziecko, powiem wam, że trzy lata miało, a było bardzo chudziutkie, zaniedbane. Chodziło w kratkę do szkoły. Co chwilę miało jakieś tam niby choroby, jakieś tam wymyślane. Odbiło się to na dziecku bardzo, a kobieta po tym, jak jej odebrali to dziecko, włóczyła się po facetach, zmieniała co tydzień faceta, co tydzień gdzie indziej mieszkała, nic w życiu nie miała. Dla mnie, powiem osobiście, to też sędzia powinien sobie patrzeć, kto da lepszą przyszłość yy, dziecku. Dlatego, że jeśli ktoś jest negatywny na wszystko, to ja nie wiem, jaką przyszłość by miało to dziecko.
I dla mnie trochę jest to chore te prawo, bo prawo według mnie powinno wyjść na zasadzie zabezpieczamy dziecko, patrzymy, który rodzic lepiej sobie w życiu radzi, który lepiej wszystko umie ogarnąć i wtedy dziecko dopasujemy do tej osoby. A nie robić tak, że a, wszyscy mówią, że facet jest gorszy, to trzeba odsunąć go na bok, a lepiej dać kobiecie. Tylko co jeśli nagle ta kobieta rodzi dziecko za dzieckiem? I powiedzmy, ja znam tutaj w moim mieście, znam cztery rodziny, gdzie dziecko nie wie, kto jest jej ojcem, a dzieci są tam po dwanaście trzynaście dzieci. Owszem, zdarzyło się raz, że dziewczyna bardzo bogata, choć bardzo ładna dziewczyna, bogata, ale powiem wam szczerze, że dziecko ma bardzo przesrane. Kiedyś pamiętam taką sytuację, że szła ona, ta dziewczynka z tą matką szły. Ta dziew-, dziewucha też, ta kobieta, ta matka jej, nie wiem, może z dwadzieścia pięć lat, może młodsza, nie wiem. Bardzo ładna dziewczyna, ale w głowie to ona chyba nic nie ma. No i słuchajcie, idzie ona, no i idzie z tą dziewczynką, swoją córeczką. I ta dziewczynka w pewnym momencie pyta się: mamo, a ten pan na drugiej stronie to nie jest czasem mój tata? Wielokrotnie słyszałem, jak to dziecko pytało się tej matki, czy to nie jest mój tata. Owszem, co prawda, to prawda, wiele mężczyzn po prostu zrobi dziewczynie dziecko i ma to w dupie i nie zajmuje się tym dzieckiem. Tu też jest głupota trochę. No tak nie powinno trochę być. Bo po to się ma dzieci, żeby o nie dbać i tak dalej.
No i niestety tak to wygląda w życiu, jak wygląda. W moim przypadku jeszcze było, że moja była partnerka chciała, żebym przepisał syna, bo jak wiecie, jak macie obydwoje prawa, no to musicie obydwoje zarządzać szkołami i tak dalej. Ona chciała przepisać go do szkoły takiej, jak jej się podoba. No niestety mój syn jest osobą niepełnosprawną, ponieważ miał padaczkę i inne choroby przy tym. Dlatego on nie radzi sobie w zwykłej szkole, więc ciężko by było mu. Ale niestety ludzie są podli. Powiem wam szczerze, że ja codziennie miałem telefony od rodziny, od jej rodziny, od ludzi obcych dla mnie, że ja jestem porypany, głupi, debil, że ja nie zgadzam się przepisać syna tam, gdzie ona chce. Ja powiedziałem, ja się zgadzam przepisać syna do innej szkoły, ale ta szkoła ma mieć, że tak powiem, specjalne warunki dla niego i odpowiednich nauczycieli, bo to nie jest łatwo. Słuchajcie, tak naprawdę to nie jest łatwo mm, zająć się osobą, która ma jakieś problemy. Nauczyciel, który nigdy z tym nie miał do czynienia. No i wiecie, skończyło się na tym, że poszła do sądu. Sąd wyśmiał ją. Oczywiście ja teraz, gdybym chciał, to mógłbym założyć o pomówienia sprawę sądową i wiem, że wygrałbym to, ale nie chcę tego robić, bo po co. Ale powiem wam szczerze, że sędzia to aż się śmiał z tego. Dostała ochrzan i to porządny, dlatego że sędzia jej powiedział tak: jeśli pani udowodni, że szkoła, którą pani sobie tam wybrała, zapewni w ciągu dwóch tygodni te rzeczy, które syn powinien mieć, proszę bardzo, przepisujemy tam, gdzie pani chce.
Ale jeśli się okaże, że ta szkoła nie, nie jest w stanie zrobić wszystko, żeby on miał odpowiedni sprzęt do nauki, no to automatycznie przychodzi tam, gdzie ja wskazałem miejsce. Minął kilka tych, przyszło mi pismo, że moja była partnerka nie dała mi, nie, nie, nie zdążyła przedstawić w szkole, tam gdzie ten, warunków takich, jak powinien mieć mój syn. Chodzi o psychologów, chodzi o... Yy, bo psycholog, pediatra to tam chyba to są takie same osoby, nie wiem dokładnie, już teraz nie pamiętam, jak to było tam na tej rozprawie. Ale wiecie, trzeba być naprawdę kretynem, żeby wiedzieć, że ktoś ma problemy i nastawiać ludzi przeciwko komuś, to i tak wie, że ta osoba ma rację. No. Oczywiście ta szkoła, gdzie ona chciała zapisać, do mnie dzwonili. Oczywiście ta rozmowa była taka. Wie pan co, ale my pana załatwimy w sądzie, my też pójdziemy do sądu. Zniszczymy pana. Po tej rozprawie zadzwoniłem tam i powiedziałem mi, co, zniszczy mnie pani jeszcze? Ona się nie będzie wypowiadać. Ja mówię, jakoś pani do tyłu miesiąc czasu umiała wypowiedzieć się, że mnie zniszczycie, że mi zrobicie coś. Pan będzie miał prawo odebrania rodzicielskie. Zobaczcie, do czego to dochodzi, że w ten sposób nie liczy się dziecko, że jego potrzeby są inne niż zwykłego człowieka, tylko liczyło się zemsta na mnie. Tylko że ja przynajmniej starałem się zawsze, żeby wszystko było dla syna. No ale cóż, takie życie. Tylko to nie ja wracałem z rozpraw po płaczu i tak dalej. Ja przyjeżdżałem szczęśliwy.
No ale cóż, te osoby, które były przeciwko mnie, mówią do mnie teraz: przyjedź, siądziemy sobie przy stole. <laughs> Ja mam teraz z tymi osobami siedzieć przy jednym stole? Nie. I powiem wam, że dużo sąsiadów, których też tam mi takie rzeczy gadali, bo też takie osoby były. Dzisiaj mówią mi dzień dobry, ja im nie odpowiadam. Ja nie jestem człowiekiem, który wybacza takie gówno, bo gdyby to chodziło o mnie, to okej, ale tu chodziło o mojego syna. A jego akurat bym bronił zawsze. No niestety, tak są prawo skonstruowane, że trzeba na wszystko uważać, ale mówię, najważniejszą metodą, którą ja wam polecam, to są napisanie pisma do sądu, żebyście przekazali dużo informacji, zdjęcia, że wszyscy dookoła kłamią, a człowieka chcą zrobić debila. To jest bardzo dobra rada do każdej sprawy. Jakakolwiek sprawa sądowa, nie zdążysz wypowiedzieć się. Nie będziesz w stanie, bo sędzia musi ciebie wysłuchać, ją, tą drugą stronę wysłuchać, sam coś musi powiedzieć, wnioski powiedzieć, później jest chwila z dwie, trzy minuty przerwy, przychodzisz na salę i znowu musi gadanie zrobić. Więc nie zdążysz powiedzieć tego, co byś chciał. Dlatego wysyłaj jak najwięcej rzeczy na obronę własną. Powodzenia i czekajcie na kolejne odcinki.